Siemanko, siemanko, Sebastian z tej strony. Witajcie w kolejnym odcinku programu FelgoZnawcy. Oczywiście na początku gorąco zachęcam do subskrypcji kanału. Jak już wiecie, przynajmniej raz w tygodniu wjeżdżamy z recenzją felgi, którą oczywiście możecie znaleźć na sklepie smrims.pl. A dziś trafiła do mnie felga bardzo dobrej firmy, jaką jest 79. Model dokładnie SV-AR w dość nietypowym kolorze, który nazywa się Gold Black Lip Milled Black, czyli złoto-czarna felga z czarnym frezem. Muszę Wam powiedzieć, że na pierwszy rzut oka wygląda dość nietypowo, ponieważ na co dzień takich kolorów nie spotyka się na naszych drogach, ale nie ma co gadać, przyjrzyjmy się jej z bliska. Model SV-AR dzisiaj na tapecie w złotym kolorze. Jak już powtarzałem Wam niejednokrotnie, jedyną rzeczą, którą oczywiście pozostawię bez oceny, jest wzór, kolor. O gustach się nie dyskutuje. Jedni lubią felgi czerwone, drudzy brązowe, zaś inni srebrne, także tą rzecz pozostawiam do Waszej oceny. Zastanawiam się na początku oczywiście, jak to jest z tymi frezami, jak one są wykonane, ale zerknijcie sami, wszystko wygląda naprawdę bardzo starannie zrobione. Postaram się to z bliska pokazać. Nie ma żadnych odprysków. Każdy element jest dość starannie wykonany. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Felga ma złoty kolor. Tutaj widzimy, jakby jeszcze pod tym lakierem był jakiś brokat. W słońcu, w świetle zapewne jeszcze bardziej się to mieni. Także jakość wykonania naprawdę jest bardzo dobra. Środkowy dekielek, zerknijmy obrączką, jest plastikowy. Dość fajnie, że producent pomyślał i tą środkową wlepkę zrobił również w kolorze felgi. W zewnętrznej części widoczne certyfikaty Wheelivia, które jak wiemy dopuszczają tą felgę do poruszania się po naszych drogach. No i kolejną bardzo ważną rzeczą to są te nity, które widzimy dookoła. Moi drodzy, felga na pewno nie jest skręcana, jest to tylko i wyłącznie atrapa, a nity są zrobione z tworzywa. Ale jak widać na tym czarnym rancie w środku prezentują się dość również ciekawie.
Felga jest 19-calowa o szerokości 8,5 ET35, rozstaw 5x112. Jak widać, ramiona są wyprofilowane na zewnątrz. Na pewno będzie to dodatkowym atutem, jeśli posiadamy duże zaciski. Tego miejsca tutaj jest naprawdę dość sporo. Przystosowana jest oczywiście do montażu zaworu TPMS. Montujemy go w tym miejscu, także na pewno po zamontowaniu już na auto nie będzie nam on w niczym przeszkadzał. A pewnie zastanawiacie się, jaki jest concave w tej feldze, wklęsłość. Pozwoliłem sobie wyciągnąć środkowy dekielek, bo jest on troszeczkę duży i przeszkadzałby nam w pomiarze. I zerknijmy, ile ona wchodzi nam do środka. I tutaj wychodzi, że jest to 4,2 mm. Felga wyprodukowana metodą niskociśnieniową i mamy pierwszą niespodziankę. Drugi otwór na czujnik bądź zawór umiejscowiony na tyle felgi, także mamy do wyboru dwa, z przodu bądź z tyłu. I oczywiście zerkamy na malowanie tej felgi. Jest tutaj jakaś kropka, ale wydaje mi się, że jest to po prostu obicie na tyle. Na pewno nie będzie nam to przeszkadzać w codziennym użytkowaniu. A teraz zerknijmy na nity, które muszę Wam powiedzieć, że naprawdę sprawiają wrażenie, jakby ta felga była skręcana, ale nie jest. No, na pierwszy rzut oka dla laika jest to nie do odróżnienia. Ale jak wiemy, jest to tylko atrapa, która po prostu ma ładnie wyglądać. Zerknijmy teraz na oznaczenia tej felgi. To mamy ET35, certyfikaty tak jak na przodzie, Wheel i Via, Max Load 735 kg na felgę, no i oczywiście wielkość. No i jeszcze waga naszego kółeczka. Dla przypomnienia 19, 8,5 J, 12 kg. Felga 79, model SV-AR, oczywiście w tym kolorze, produkowana jest tylko i wyłącznie w 19 calach, w dwóch rozstawach, w dwóch szerokościach. Pierwszy 5x120, generalnie pod BMW, 8,5 plus 9,5, drugi 5x112, Audi, Mercedes, Volkswagen i szerokości również 8,5 plus 9,5. Producent daje również możliwość zakupu 4 felg 8,5 calowych bądź 4 felg 9,5 calowych. Jeśli nie wiesz, jakie dobrać parametry do swojego auta, zapraszam Cię na smrims.pl, wejdź, wypełnij formularz, a przygotuję ofertę specjalnie dla Ciebie. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące tej bądź innej felgi, gorąco zachęcam do dyskusji pod filmem. Dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam. Cześć!